Dzisiaj przedstawiłem Wam nasze peelingi i do twarzy, i też do ciała. Mamy też takie produkty 3 w 1, które bardzo fajnie sprawdzają się jako żel, jako też właśnie peeling do twarzy. I pierwszym właśnie produktem, który Wam zaprezentujemy, a który bardzo długo znacie, jest z nami już właśnie też od 6 lat, jest to peeling do twarzy, drobny, bardzo właśnie taki w stylu taki piaskowy, delikatny dla skóry, może być też dla cery właśnie naczynkowej, bardzo wrażliwej. I tutaj jeśli chodzi o peeling do twarzy, oczywiście omijamy okolice oczu, ale bardzo jest wtedy właśnie mocno wygładzający, odświeżający, ale też dobrze oczyści każdą skórę. Następnymi właśnie produktami 3 w 1 są nasze nowe tutaj produkty, które są oparte na białej glince. One opierają się dlatego, że są 3 w 1, że to są i żele do mycia twarzy, i peelingi, i też może być w formie masek zastosowane. Tu jeśli chodzi o tą właśnie maseczkę, jest to maseczka z olejkiem amarantowym. Jest ona przeznaczona dla skóry suchej, bardziej wrażliwej, ale mocno też liftinguje. Tutaj jeśli chodzi właśnie o nałożenie go jako peelingu, tej maseczki, to wtedy nakładamy ją na chwilę. Oczywiście też możemy sobie potem spłukać, możemy też zostawić na chwilę, to też da właśnie efekt takiego bardziej odżywienia skóry. Następnym kolejnym produktem właśnie z tej serii jest tutaj produkt 3 w 1 z aktywnym węglem. To jest dla pań, które mają zaskórniki, mają problemy z cerą bardziej mieszaną bądź tłustą. I tutaj tak samo, możemy sobie właśnie zrobić delikatny peeling, chwilę zostawić. Jest bardzo przyjemna maseczka, ale dosyć krótko ją trzymamy, nie za długo, bo też mocno nam tutaj właśnie napina skórę. No i panie, które właśnie <clears throat> mają problemy z skórą tłustą. Tutaj jest dodany ekstrakt z drzewa herbacianego, mocno nam zmatuje, bardzo da dobry efekt właśnie z zaskórnikami, z trądzikiem i rzeczywiście panie go w młodszym wieku czy nastolatki bardzo go sobie chwalą i tutaj możemy go stosować też na 3 sposoby i bardzo przyjemnie sprawdzi się do codziennego mycia twarzy też jako żel. No i tutaj jeśli chodzi o te produkty do twarzy, to tutaj właśnie maseczki mamy w cenie 30 zł, peeling jest po 25, więc tu do wyboru, czy kierujemy się właśnie w stylu jaką cerę mamy, bądź właśnie ten delikatny peeling do twarzy zawsze się nam sprawdzi. Kolejnymi produktami, które tutaj mamy zaprezentowane, to są nasze hity, czyli peeling cukrowy, który obłędnie pachnie. Są dwa rodzaje, oczywiście róża króluje, ale też lawenda, która wbrew pozorom bardzo świeżo pachnie. Peeling cukrowy ma za zadanie po pierwsze oczyścić nam skórę, ale w sposób bardzo delikatny, bo on ma po pierwsze dodany jogurt i tutaj właśnie delikatnie działa na bardzo suchą skórę i też ma olejek migdałowy, czyli dwie substancje, które dodatkowo nam załagodzą podrażnienia, więc on jest stricte przeznaczony do ciała. My osobiście stosujemy go też do twarzy, bo naprawdę on się świetnie rozpuszcza, dobrze peelinguje, ale nie podrażni nam skórę. Więc zapachowo jest obłędnie, mogę go pokazać właśnie jak wygląda w środku.
To jest taka wersja, o, naprawdę i cała jego konsystencja i zapach jest po prostu obłędny, więc jak panie są naprawdę luksusowo, to te peelingi polecamy. Obie serie i lawenda też się świetnie sprawdzi, więc tutaj możemy sobie zawsze przetestować dwie wersje i one są w cenie 35 zł. A końcowym produktem, który oczywiście najczęściej nam się sprzedaje, <clears throat> to jest peeling z białą glinką i pestkami moreli. On oczywiście też jest z wodą różaną. On się świetnie nadaje i do twarzy, i do ciała. Takie ma przeznaczenie i jak najbardziej polecam. Biała glinka świetnie po prostu nadaje gładkość skórze. Ale jako balsam nie trzeba się potem smarować po takim peelingu. Ona jest gładka, ta skóra jest bardzo dobrze odżywiona. Pestki moreli nie są aż tak mocno ostre, więc panie z cerą naczynkową, z cerą bardzo suchą, jak najbardziej polecamy. Jego cena 20 zł. Naprawdę świetna, jeśli chodzi jakościowo <clears throat> tutaj produkcja. I jak najbardziej taka wersja w środku naprawdę się bardzo przyjemnie rozprowadza i na długo starcza. Więc jak panie wolą, to oczywiście tutaj polecamy. Cena właśnie 20 zł. No i to są właśnie wszystkie takie produkty przeznaczone tutaj do pielęgnacji, bardziej peelingowania właśnie ciała i twarzy. Ale coś, co weszło niedawno, no to oczywiście gąbka lufa. To jest coś takiego, co większość z nas zna. Ona przede wszystkim bardzo dobrze poprawia krążenie, świetnie peelinguje i oczyszcza nam skórę. I do mycia, i do masażu ciała, ale w 100% naturalny produkt i naprawdę świetnie się sprawdzi w takich naszych kąpielowych tutaj przygodach. Ona jest w cenie 20 zł, jak najbardziej polecamy produkt. Super się sprawdza, jak panie wolą takie ostrzejsze peelingi. No i to by było w dzisiejszym naszym spotkaniu wszystko, tak? Oczywiście zawsze zapraszamy na naszą stronę www.kosmetykizdolinyróż.pl.